I to nie my nie dostaliśmy tych pieniędzy jako prezydent Ostrowca, prezydent Skarżyska, czy burmistrz Sandomierza, czy wójt Nowego Korczyna, czy, przepraszam, burmistrz Nowego Korczyna, czy wójt Nowin. To nasi mieszkańcy, mieszkańcy tych gmin nie zostali uznani. To wybiórcze potraktowanie podziału i przyznania tych pieniędzy spowodowało, że samorządowcy potrafili się zjednoczyć i potrafili zebrać się, aby przedstawić wspólne pismo do pana premiera Mateusza Morawieckiego. Pismo zwracające uwagę na dyskryminacyjny i mało transparentny podział środków w ramach tego ostatniego naboru Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych.